Dzień dobry, nazywam się Łukasz Kaczmarek, mam trzydzieści jeden lat, jestem aktorem, absolwentem P W S T we Wrocławiu. Jestem dostępny w wybranych terminach. Nie grałem u konkurencji w ostatnich dwóch latach i posiadam prawo jazdy kategorii B. Teraz oto moje dłonie i profile. Parę słów o mnie. Urodziłem się w Kutnie, w centralnej Polsce. To jest takie miasteczko średniej wielkości. Możecie je Państwo kojarzyć chociażby z piosenki Jeremiego Przybory o Kutno albo z piosenki Kazika Staszewskiego Polska, gdzie śpiewa o dworcu w Kutnie. Z tego najbardziej Kutno w sumie jest znane. Jest tam też mała liga baseballowa, odbywają się tam co roku Mistrzostwa Europy i Eurazji w baseballu. Zresztą sam miałem okazję przez trzy lata uprawiać ten sport. Jeżeli chodzi o rzeczy, które lubię i których nie lubię, mało jest rzeczy, których nie lubię, wolę mówić o tych, które lubię, a więc lubię gotować, lubię piłkę nożną i do tego jeszcze lubię po prostu czasami posiedzieć sobie zakokoniony w kocyk z moją żoną i obejrzeć jakiś dobry film albo serial. Co jest w moim życiu najważniejsze? Właśnie najbliżsi. Tak jak przed chwilą powiedziałem, to co, to co lubię robić. Najbliżsi są dla mnie najważniejsi i dla nich mogę zrobić wszystko i dla nich mogę podejmować ważne de- decyzje bez mrugnięcia okiem tak naprawdę, ponieważ oni się dla mnie liczą najbardziej. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o moje pasje, prócz aktorstwa i teatru, właśnie zajmuję się zawodowo aktorstwem, jestem aktorem w Teatrze Cieszyńskim na scenie polskiej. To też jest taki ewenement na skalę światową, ponieważ to jest teatr, który jest poza granicami naszego kraju, w czeskim Cieszynie, ale tam jest normalnie scena polska działająca z polskim zespołem, gramy po polsku i to jest tak naprawdę chyba jedyny taki teatr w Europie, jeśli nie na świecie, który ma swój taki profesjonalny zespół poza granicami państwa, ale właśnie jakby w innym języku działający i dodatkowo jeszcze gram gościnnie w Bielsku Białej, a mieszkam właśnie w Czechowicach-Dziedzicach, które są zaraz obok Bielska Białej. I to chyba tyle. Dziękuję bardzo.